Witajcie moi drodzy, z tej strony Krzysiek, firma remont4you. Chciałbym Was zaprosić tym odcinkiem na cykl kilku odcinków pod tytułem Maluj jak Pro. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie przygotowanie podłoża pod malowanie, czyli gruntowanie naszych już wyszlifowanych gładzi. Zapraszam Was na wideo. Jesteśmy na poddaszu u mnie w domu, w jednym z dwóch pokoi na tym poddaszu. Ten pokój będę malował ja od A do Z wałkiem, właśnie po to, żebyście zobaczyli, jak malować profesjonalnie wałkiem. Celowo użyję do tych czynności do malowania wałka, a nie agregatu malarskiego, dlatego, bo zdaję sobie sprawę, że nie wszyscy, którzy mnie oglądają, mają do dyspozycji taki właśnie agregat. Dlatego zdecydowałem się na wałek. Jeżeli chodzi o pierwszy odcinek z tego cyklu Maluj jak Pro, to zajmiemy się przygotowaniem podłoża pod malowanie. I teraz tak, jeżeli mamy sytuację taką jak u mnie, czyli mamy zrobione gładzie, mamy te gładzie wyszlifowane, musimy przygotować odpowiednio powierzchnię pod malowanie. Czyli co musimy zrobić? Zagruntować sobie ściany. Czynność często pomijana albo ignorowana przez niektórych wykonawców albo ludzi, którzy sami sobie malują, później tworzą się niestety problemy. Po co w ogóle gruntujemy ściany? Gruntujemy z kilku ważnych przyczyn, tak? Musimy wyrównać chłonność podłoża, czyli jeżeli chodzi o powierzchnie chłonne, a takim są właśnie gładzie gipsowe, musimy ograniczyć chłonność tego podłoża, żeby farba zbyt szybko nie oddawała nam wody właśnie do tego podłoża. Farby wiążą na zasadzie dyspersji wodnej, czyli oddania części wody rozpuszczalnika farby de facto do powietrza i musimy ograniczyć chłonność, że tak powiem, podłoża, żeby zbyt dużo tej wody nie wnikało nam w podłoże. Dodatkowo druga rzecz, wyrównanie chłonności. Druga rzecz jest taka, że jeżeli nie przygotujemy odpowiednio tego podłoża, to podłoże będzie pylące. Ta farba po prostu nie będzie nam się trzymała ściany i później pojawiają się problemy. Ta farba odłazi płatami. Jeżeli chcemy nakleić taśmę, odciąć jakiś kolor, no to ta taśma podczas zrywania ciągnie ze sobą farbę. To jest wszystko efekt niegruntowania ścian, tak więc to jest bardzo ważne. Czym gruntujemy? Mówimy tutaj o narzędziach. Jeżeli mamy gładzie i chcemy umalować sobie ściany, chcemy, że mamy super zrobione gładzie, warto by było ich nie zniszczyć. Dlatego jeżeli narzędzia do gruntowania, to ewentualnie natrysk albo właśnie wałek. Jeżeli wałek, polecam Wam wałki z mikrofibry. Ja używam jakichś tam najtańszych wałków gdzieś kupionych w hurtowni u mnie. Ważna rzecz, żeby taki wałek też nie używać mega wiele razy do jakichś tam gruntowań. On się później zapycha, te włosie tego wałka się skleja po tych gruntach, tak więc jedna robota, jeden wałeczek do gruntowania, później wyrzucacie i nie ma problemu. Nie polecam Wam gruntowania szczotką, dlatego bo szczotka zacznie nam rysować powierzchnię naszych ścian. Dzieje się to dlatego, bo woda, która jest zawarta w gruncie, będziemy gruntować sobie gruntem wodnym akrylowym akurat dzisiaj, woda zawarta w gruncie będzie rozpuszczała nam naszą gładź, a my, jak ona będzie rozpuszczona, będziemy ją rozcierać pędzlem i po prostu narobimy śladów pędzla. Później, jeżeli będziemy chcieli to zamalować, przychodzi nam jakieś światło, widać każdy ślad, każdy ruch tego pędzla. Dlatego właśnie Wam tego nie polecam. Jeżeli chodzi o narożniki, no to też polecę Wam używania małego wałka do narożników, również najlepiej z mikrofibry. Delikatnie sobie malujecie te narożniki, nie malujcie żadnymi pędzelkami, bo to po prostu widać. Grunt, którego dzisiaj będę używał, to jest grunt Sigma Universal Primer. Dlatego Sigma, bo będę malował tutaj farbami Sigma z PPG. I teraz bardzo ważna rzecz, żeby zachować system i mieć później jakąś gwarancję, warto używać gruntu dedykowanego pod daną farbę. To wszystko możecie poczytać w kartach technicznych odnośnie farb, którymi malujecie, które kupujecie. Tak więc warto zwrócić na to uwagę i warto zrobić to tak, jak należy. Dorobimy sobie grunt, później będziemy malować. Zapraszam Was, omówimy sobie grunt, jakim będę malował. Grunt, którego będę dzisiaj używał, to Sigma Universal Primer. Dlatego Sigma, bo będę malował tutaj farbą Sigmon. W karcie technicznej jest napisane, żeby użyć zalecany grunt do gruntowania pod tą farbę, to właśnie ten grunt. Jest to grunt na bazie żywic akrylowych, to jest koncentrat, czyli po prostu dorabiamy go wedle potrzeby pod daną czynność już na budowie, co może być też jego zaletą, dlatego bo nie wozimy niepotrzebnego balastu. Z takiego 5-litrowego opakowania możemy na gotowego preparatu do gruntowania zrobić nawet i 40 litrów, jeżeli rozcieńczymy 1 do 7. I teraz tak, jeżeli rozcieńczamy ten grunt na przykład pod jakieś, nie wiem, pod okładzinę ceramiczną, czy pod jakieś tynki, na opakowaniu napisane jest, żeby rozcieńczać go 1 do 4. Jeżeli rozcieńczamy na przykład pod powierzchnie bardzo chłonne, pod malowanie, a tak jak powiedziałem wcześniej, powierzchnie bardzo chłonne, no to są właśnie gładzie, możemy rozcieńczyć nawet 1 do 7. Ja akurat rozcieńczę sobie 1 do 6. Jak to zrobić? Najlepiej zaopatrzyć się we wiaderko z miarką. Ja tutaj mam akurat takie wiadereczko z Castoramy.
Lejemy sobie 6 części tego właśnie wody i dodatkowo dolewamy jedną część gruntu. Mamy wtedy 7 litrów gotowego preparatu do gruntowania z litra tego gruntu, tego koncentratu. Tak więc dorabiam grunt i biorę się za gruntowanie. Do gruntowania najlepiej użyć jakiejś kuwety malarskiej bądź też wiadra malarskiego. Chodzi generalnie o to, żeby nadmiar tego gruntu, który jest dość rzadki, no bo to jest w większości woda, wycisnąć na tej kuwecie, żeby po prostu niepotrzebnie nie chlapać na podłogę. Jeżeli chodzi o samą czynność gruntowania, no to najlepiej bym Wam polecał gruntować od dołu do góry, wtedy unikniecie chlapania po prostu no, po podłodze, tak? Gruntujecie do góry, do dołu, tutaj wszystko co wyciśniecie, że tak powiem, zabieracie do góry. Jeżeli byście chcieli docisnąć i gruntować z góry do dołu, no to robicie coś takiego, a tego chcemy uniknąć, czyli bierzecie po prostu z dołu do góry i gruntujecie sobie wszystko po kolei. Pamiętajcie o dobrym wyciśnięciu wałka, to jest klucz do sukcesu, żeby niepotrzebnie nie chlapać na podłogę. Ja biorę się za gruntowanie, a Wy tą czynność zobaczycie w przyspieszonym tempie w timelapsach.
Pomieszczenie po gruntowaniu prezentuje się w ten sposób. To wszystko jest jeszcze mokre, musi sobie podosychać. Gruntu zużyłem około 4 litrów. Tam na wiaderku, nie wiem czy to widzicie, na skali jest, że zostało około 3 litrów. Tak więc tak to mniej więcej powinno wyglądać. Możecie sobie zobaczyć. Jeżeli chodzi o następne czynności, to ja jeszcze dodatkowo będę akrylował tutaj narożniki, tylko chwilę musi sobie ten grunt przeschnąć. Warto też zrobić jeszcze jakieś miejscowe poprawki, jeżeli tego nie zrobiliście. Do poprawek polecam Wam akryl szpachlowy, nie musicie go szlifować, bo on jest bardzo miałki, tak więc jeszcze miejscami gdzieś jakieś ryski możecie zrobić. No i tak jak powiedziałem przed chwilką, akrylowanie. Nie będę Wam tego tłumaczył, dlatego bo filmy były na moim kanale na temat akrylowania i poprawek, wyświetlają się właśnie tutaj z tej strony, a z drugiej strony wyświetla Wam się możliwość subskrypcji mojego kanału i Patronite, tak więc zachęcam do klikania w te ikonki. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do kolejnych. W następnym będzie malowanie skosów na biało. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie.